Pff, jeszcze raz. siódmego stycznia, czyli miesiąc i cztery dni od momentu, jak pierwszy raz pojawiłem się w schronisku w Gaju. I to dziś przyszedł dzień, w którym wszystkie rzeczy zebrane w zbiórce zostały zawiezione. Mm. O, jak się to zaczęło? Sprawdźcie sami.
Tak, no i wiadomo, że nie będę opowiadał, miałem pięć lat i coś tam, bo wszystko zaczęło się w samochodzie. Wtedy w powrocie do Poznania ze schroniska stwierdziłem, że to może być coś fajnego, fajna przygoda i zbiorę parę fantów wśród ludzi. Akcja okazała się być takim małym lotem w kosmos. Tak, dobrze słyszycie. Mały lot w kosmos. Nawet, nawet Wojtek Sokół stwierdził, że pomoże i jakoś się przyczyni do dobrego. Było żwawo, apetycznie, no i nie tylko, bo przede wszystkim poznałem bardzo fajnych ludzi i z tego również bardzo mocno się cieszę. Takie akcje naprawdę się opłacają. I te wszystkie prace manualne, projekty różne graficzne, współpraca z drukarnią, logistyka i inne szmery, bajery naprawdę nie były problemem. Znaczy, pewnie były. Ale i tak się cieszę, że można było to zorganizować. Mam nadzieję, że w przyszłym roku również auto odjedzie pełne rzeczy dla schroniska.
I co ja tu chciałem dzisiaj powiedzieć? Pączkowanie. Pewnie wiecie, czym jest pączkowanie. I nie mówię tu o takich pączkach, a o, o rozmnażaniu bezpłciowym. Bezpłciowym? Chyba tak. Nieistotne, bo to już jest zbyt zagmatwane, ale co jest istotne, to to pączkowanie dało nam tyle fantów do schroniska, do którego właśnie jedziemy. Jedziemy. Pączkowanie jest dobre podczas jedzenia i podczas organizacji takich akcji charytatywnych, które pomagają schroniskom na przykład. Także pozdrawiam z auta. Już zaraz widzimy się u pani prezes. Dopełnić resztę formalności.
pięć, cztery, trzy, dwa, jeden.
Pani prezes chciała powiedzieć tylko...
Wielkie, ogromne dziękuję i bardzo dziękuję wszystkim osobom, które się zaangażowały w zbiórkę darów dla naszych podopiecznych. E, Przesyłam Wam mnóstwo kolorowej, dobrej energii i dziękuję bardzo, że jesteście z nami. Trzymajcie się i jak e, możecie, to odwiedzajcie Gaj.
Wielkie dzięki.
No, dziękuję.
No, bardzo, bardzo miłe przyjęcie, ciepłe przyjęcie ze strony pani prezes. Zresztą reszta pracowników też była bardzo sympatyczna. Jak już mieliśmy dość tej telewizji, stwierdziliśmy, że pora wyjść w teren. A tereny są tam naprawdę zacne.
Były pączki, które załatwił Kuba, pyszniusie. Była pani prezes, która również zwróciła nam trochę ciepła, które przyszło do schroniska. No i nie zapominajmy o tym, że są również piękne pieski, jak tutaj Mikołaj, który załatwia swoje podstawowe potrzeby, więc zapraszamy wszystkich do schroniska w Gaju, żeby wspomóc biedne zwierzaczki w ich niedoli. Zapraszamy.
No, tak jak Paweł powiedział, schronisko w Gaju warto odwiedzać cały rok.
Szykując się do zakończenia tej akcji, zastanawiałem się, jak przykuć waszą uwagę, jacyś celebryci, coś, no nie wiem sam. Tu może akurat dzisiaj D J Chris nie wystąpi, ale jest też inna fajna sprawa. Taką przykuwającą waszą uwagę będzie naklejeczka, która będzie czekać na was w każdym miejscu partnerskim, które będzie można przykleić na lodówkę, na laptopa, albo tak jak ja to robię za każdym razem, po prostu na auto. Operacja Kocia Psia Karma dwa tysiące dwadzieścia trzy to wy. No, ostatnio byliśmy w Ekwadorze, a teraz na Łazarzu w Poznaniu. Zaprezentuję na szybko ilości fantów, które zostały zebrane, bo jest tego całkiem spora lista. W skrócie czterdzieści pięć kilo suchej karmy, sto dziesięć sztuk mokrej karmy dla kota, siedemdziesiąt trzy sztuki mokrej karmy dla psa, czternaście przekąsek, trzynaście kocy, poduszki, ręczniki szesnaście sztuk, ręczniki papierowe pięć sztuk, tysiąc dziesięć strzykawek, to jest coś, co w ogóle powoduje, że mam wielkie wow w głowie i tak dalej. Rękawiczki jednorazowe, przepraszam, siedem opakowań, proszek do prania, prawie dwadzieścia kilogramów, dwanaście litrów uniwersalnego płynu do mycia, dwa litry płynu do prania, dwa litry płynu do pu-, do płukania, dwadzieścia osiem zabawek i posłanie dla psa. E, tyle udało się zebrać w akcji razem z tym miejscem, czyli ze studiem Tuż Tuż, które dostanie podziękowania. Bardzo dziękujemy i idziemy do kolejnych miejsc. Była mowa, ile zebraliśmy. Kolejny punkt, do którego trzeba wejść, zostawić podziękowania, bo warto. Był Ekwador, był Tuż Tuż, był Wandal, w międzyczasie kebab, a jeszcze wcześniej pączki, więc czas na kanolo. Kurczę, długi wyszedł ten film, a jeszcze chciałem coś zrobić. To tak tylko powiem, że e, bardzo również dziękuję, nie będę miał okazji sam osobiście, a pracownikom biur z firmy
Z firmy Żabka i Allegro. Paweł, zostawiłeś u mnie podziękowania. <laughs> eee, tak, dziękuję serdecznie. Wcinam jeszcze trochę klejek. I znośnego tygodnia.